Rok 2024 w Powiatowym Ośrodku Wsparcia w Muszynie. Rok 2024 tradycyjnie obfitował w wiele emocjonujących wydarzeń. Styczeń. Noworoczne wyjazdy do kina w Nowym Sączu. Z okazji rozpoczynającego się nowego roku wybraliśmy się dwukrotnie do kina Sokół w Nowym Sączu. Były to seanse filmów Akademia Pana Kleksa i Łąka. Wszyscy byli zachwyceni filmami i bawili się doskonale. Zabawa karnawałowa w Powiatowym Ośrodku Wsparcia w Muszynie. Pierwszym większym wydarzeniem na terenie ośrodka była huczna zabawa karnawałowa, która odbyła się 17 stycznia. Nie zabrakło na niej księżniczek i książąt, a Justyna i Adam zostali królową i królem balu. Dla wszystkich było to niezapomniane przeżycie. Warsztaty plastyczne w Nowym Sączu. 31 stycznia udaliśmy się do Małopolskiego Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu, gdzie uczestniczyliśmy w warsztatach plastycznych, na których mogliśmy rozwijać swoją wyobraźnię i umiejętności oraz podziwiać twórczość różnych artystów prezentujących swoje dzieła na organizowanych wystawach. Luty. Zabawa walentynkowa. Walentynki to nie tylko święto zakochanych. Koncepcja święta została rozszerzona i obecnie ma służyć jako święto dla wszystkich tych, którzy pragną wyrazić swoją miłość do bliskich, w tym do członków rodziny. Dlatego już w tłusty czwartek 8 lutego mieliśmy okazję spróbować nie tylko pysznych pączków pieczonych na terenie ośrodka, ale również brać udział we wspaniałej zabawie oraz niezliczonych konkursach. Rozstrzygnięcie konkursu plastycznego. W dniu 13 lutego na terenie ośrodka odbyło się rozstrzygnięcie konkursu plastycznego techniką kolaż pod nazwą Rok Mikołaja Kopernika, organizowanego przez Powiatowy Ośrodek Wsparcia w Muszynie. Zwycięzcami zostali: miejsce pierwsze Natalia, miejsce drugie Magdalena, miejsce trzecie Ewa i Elżbieta. Wszyscy biorący udział w konkursie otrzymali voucher na wyjście do restauracji na kawę i ciastko. Wszystkim serdecznie gratulujemy. Przejście na emeryturę pani dyrektor Marii Żuchowicz. W miesiącu lutym na zasłużoną emeryturę odeszła wieloletnia dyrektor Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie, pani Maria Żuchowicz. Była ona z nami od samego początku istnienia ośrodka i włożyła bardzo wiele pracy i serca w to, żeby wszyscy czuli się tutaj jak w domu. Z tej okazji składamy jeszcze raz serdeczne życzenia zdrowia, szczęścia i przede wszystkim odpoczynku na emeryturze. Szósta zimowa Spartakiada w Krynicy Zdroju.
W dniu 15 lutego uczestnicy zajęć Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie wybrali się do Środowiskowego Domu Samopomocy w Krynicy Zdroju na zimową Spartakiadę. Po zaciętych zmaganiach i rozgrywkach wywalczyli czwarte miejsce. Każdy uczestnik zawodów został obdarowany medalem, statuetką oraz bonem na kręgle. Skorzystaliśmy chętnie ze zdobycznych bonów już w dniu 19 lutego. Bardzo dziękujemy organizatorom za zaproszenie, dobrą zabawę i nagrody. Marzec. Spotkanie wiosenne na terenie Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie. W dniu 19 marca na terenie ośrodka odbyło się uroczyste spotkanie wiosenne z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy. Wydarzenie to zgromadziło osoby niepełnosprawne, uczęszczające na zajęcia do naszego ośrodka, pracowników, dyrekcję oraz szereg znamienitych gości. W gronie zaproszonych znaleźli się pan Antoni Koszyk, wicestarosta nowosądecki, pan Grzegorz Łaś, dyrektor Ośrodka Pomocy Społecznej w Muszynie oraz pan Arkadiusz Cycoń, przedstawiciel burmistrza miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna. Spotkanie upłynęło w atmosferze serdeczności i życzliwości. Goście mieli okazję cieszyć się smacznym jedzeniem przygotowanym na terenie ośrodka oraz delektować się ciepłą atmosferą, która towarzyszyła całemu wydarzeniu. Dziękujemy wszystkim uczestnikom oraz zaproszonym gościom za ich obecność i wspólną radość podczas tego wyjątkowego spotkania. Spotkanie wielkanocne w parafii. 3 kwietnia na zaproszenie księdza proboszcza Pawła Stabacha oraz Muszyńskiego Oddziału Caritas wzięliśmy udział w śniadaniu wielkanocnym zorganizowanym specjalnie dla podopiecznych naszego ośrodka. Stoły uginały się od pyszności, a my spędziliśmy miło czas na rozmowach i ucztowaniu. Za wszystko serdecznie dziękujemy księdzu proboszczowi i paniom z Muszyńskiego Caritas. Kwiecień. Wyjazd do kina w Krynicy Zdroju. 10 kwietnia mieliśmy okazję wybrać się do kina w Krynicy Zdroju na seans znakomitej polskiej komedii Sami Swoi – Początek. Wszyscy doskonale kojarzą klasyczne polskie filmy z cyklu Sami Swoi. Dlatego zapoznanie się z początkami historii Kargula i Pawlaka dostarczyło wszystkim dużo radości. Przygody Sindbada Żeglarza. W dniu 16 kwietnia mieliśmy możliwość udać się do Krynicy Zdroju, gdzie w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji obejrzeliśmy z przyjemnością rewię na lodzie pod nazwą Przygody Sindbada Żeglarza. Występy artystów dostarczyły wszystkim niezapomnianych wrażeń. Międzynarodowy Dzień Ziemi. 22 kwietnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Ziemi. Z tej okazji postanowiliśmy zadbać o swoje najbliższe otoczenie i uczynić je czystszym. Efektem tego zaangażowania były worki pełne śmieci i dużo satysfakcji z wykonanej pracy.
10. turniej gier planszowych na terenie ośrodka. W dniu 25 kwietnia odbyła się 10. edycja turnieju gier planszowych na terenie Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie. Organizatorami imprezy jak co roku byli Powiatowy Ośrodek Wsparcia w Muszynie oraz Stowarzyszenie Sposób na Życie. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli starosta powiatowy w Nowym Sączu oraz burmistrz miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna. W tym roku w zmaganiach wzięły udział osoby niepełnosprawne z 8 instytucji pomocowych z terenu powiatu nowosądeckiego. Rozegrane zostały rozgrywki w dwóch kategoriach: warcaby oraz Chińczyk. Pierwsze miejsca zdobyli w kategorii warcaby pan Jan z Domu Pomocy Społecznej w Zbyszycach, w kategorii Chińczyk pan Adam z Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie. Zdobywcy pierwszych miejsc otrzymali puchary, dyplomy i nagrody rzeczowe. Pozostali zwycięzcy otrzymali dyplomy i nagrody rzeczowe. Wszyscy biorący udział w wydarzeniu mogli skorzystać z poczęstunku i ciepłego posiłku. Maj. 16. turniej bocci w Barcicach. 18 maja skorzystaliśmy z zaproszenia na 16. powiatowy turniej bocci osób niepełnosprawnych o Puchar Burmistrza Starego Sącza. 14 drużyn rozpoczęło rywalizację w rozgrywkach bocci, dyscypliny paraolimpijskiej, która wywodzi się od włoskiej gry w bule i ma charakter integracyjny. Ta wspaniała gra nie tylko rozwija sprawność fizyczną uczestników, ale także uczy wytrwałości i współpracy zespołowej. Turniej zakończył się wielkimi emocjami i sukcesem. Udało nam się wywalczyć czwarte miejsce. Serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom i zwycięzcom. Czwarty przegląd twórczości osób niepełnosprawnych. Kolory naszego życia. W dniu 21 maja w ramach obchodów Dnia Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych w Małopolskim Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu odbyła się czwarta edycja przeglądu twórczości osób niepełnosprawnych pod nazwą Kolory naszego życia. W tym roku kolorem przewodnim był kolor niebieski. Podczas przeglądu na scenie wystąpiły osoby niepełnosprawne z 11 instytucji pomocowych z terenu powiatu nowosądeckiego. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli starosta nowosądecki pan Tadeusz Zaręba oraz burmistrz miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna dr Jan Golba. Gości powitali uroczyście pani Lilianna Olech, wicedyrektor Małopolskiego Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu oraz wicestarosta nowosądecki pan Antoni Koszyk. Przegląd jak w poprzednich latach poprowadziła pani Małgorzata Broda. Po wielu ciekawych występach jury pod przewodnictwem pani Izabeli Bajorek, dyrektor Centrum Kultury i Czytelnictwa Miasta i Gminy Uzdrowiskowej Muszyna, przyznało wyróżnienia wszystkim występującym uczestnikom, a zwycięzcami zostali Środowiskowy Dom Samopomocy w Krynicy Zdroju pierwsze miejsce, Powiatowy Ośrodek Wsparcia w Zbyszycach drugie miejsce oraz Powiatowy Ośrodek Wsparcia w Muszynie trzecie miejsce. Specjalne wyróżnienie otrzymał pan Tadeusz z warsztatów terapii zajęciowej MADA z Nowego Sącza. Organizatorami imprezy byli Powiatowy Ośrodek Wsparcia w Muszynie, Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych i ich Opiekunów Sposób na Życie w Muszynie oraz Małopolskie Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu. Organizacja imprezy była możliwa dzięki środkom pozyskanym przez Stowarzyszenie Sposób na Życie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Czerwiec. Festiwal Piosenki Niemożliwe jest możliwe. 8 czerwca mogliśmy zaprezentować swoje talenty na pierwszym festiwalu piosenki osób z niepełnosprawnościami Niemożliwe jest możliwe, organizowanym przez Stowarzyszenie na Rzecz Osób Przewlekle Chorych i Dzieci Niepełnosprawnych Nasz Dom z Piwnicznej Zdroju. Na festiwalu wystąpiło wiele utalentowanych osób. Chociaż nie udało nam się zdobyć nagrody, to sama możliwość ich wysłuchania była dla nas czystą przyjemnością i ogromnym wyróżnieniem. Wycieczka do Ogrodu Doświadczeń imienia Stanisława Lema w Krakowie. W dniu 21 czerwca mieliśmy możliwość udać się do Krakowa i zwiedzać Ogród Doświadczeń imienia Stanisława Lema. Zwiedzanie ogrodu było niezapomnianym przeżyciem. Każdy mógł samodzielnie doświadczać sensorycznie instalacje stanowiące eksponaty. Mieliśmy okazję różnymi zmysłami doświadczać na sobie zjawiska fizyczne i przyrodnicze. Poprzez zabawę i samodzielne wykonywanie eksperymentów mogliśmy wzbogacić swoją wiedzę o otaczającym nas świecie. Poza tym wszyscy mieli możliwość obejrzeć seans filmowy w planetarium kinie sferycznym. Wyjazd był możliwy dzięki środkom pozyskanym przez Stowarzyszenie Sposób na Życie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Lipiec. Piknik rodzinny w Zbyszycach. W dniu 11 lipca delegacja uczestników Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie udała się na organizowany przez Powiatowy Ośrodek Wsparcia w Zbyszycach oraz Dom Pomocy Społecznej w Zbyszycach piknik rodzinny. Była to okazja do spotkania się z byłym uczestnikiem zajęć Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie, Krystianem. Było znakomite jedzenie, piękna pogoda i wspaniała zabawa. Wszyscy byli bardzo gościnni i mogliśmy spędzić ten czas w rodzinnej atmosferze. Wycieczka do Nowego Wiśnicza. W dniu 26 lipca udaliśmy się na wycieczkę do Nowego Wiśnicza, gdzie przy pięknej słonecznej pogodzie zwiedzaliśmy zamek w Nowym Wiśniczu i uczestniczyliśmy w projekcji Bastion VR.
Jest to nowatorska i unikatowa próba przedstawienia odległej historii przy pomocy najnowszych technologii wizualnych. Wirtualna rzeczywistość pozwala na podróż w czasie, łączy ekscytującą zabawę z informacją o przeszłości. Wszyscy bawili się znakomicie. Wycieczka była możliwa do zrealizowania dzięki środkom pozyskanym przez Stowarzyszenie Sposób na Życie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Sierpień. Spartakiada sportowo-integracyjna. Sprawni niepełnosprawni. W dniu 27 sierpnia odbyła się 13. edycja Spartakiady sportowo-integracyjnej pod hasłem Sprawni niepełnosprawni. Patronat honorowy nad tym wydarzeniem objęli starosta nowosądecki pan Tadeusz Zaręba oraz burmistrz miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna dr Jan Golba. Jej organizacja była możliwa dzięki środkom pozyskanym przez Stowarzyszenie na rzecz Osób Niepełnosprawnych i ich opiekunów Sposób na życie od burmistrza miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna. W zmaganiach uczestniczyły osoby z 7 instytucji z terenu powiatu nowosądeckiego. W poszczególnych konkurencjach zwycięzcami zostali rzut piłką lekarską pan Mirosław z Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie, slalom z przeszkodami również pan Mirosław, rzut woreczkiem do celu pan Wojciech z Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie, unihokej pan Mieczysław z Warsztatów Terapii Zajęciowej w Siołkowej, przeciąganie liny środowiskowy Dom Samopomocy w Starym Sączu. Wszyscy bawili się znakomicie. Medale, puchary i nagrody zawodnikom wręczyli wicestarosta nowosądecki pan Antoni Koszyk, przewodniczący Rady Miasta i Gminy Uzdrowiskowej Muszyna pan Jerzy Majka oraz dyrektor Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie pan Michał Szymczyk. Mamy nadzieję spotkać się ponownie w przyszłym roku. Drugi Nowosądecki Festiwal Muzyczny Italo Disco. W dniu 30 sierpnia udaliśmy się do Nowego Sącza na drugi Nowosądecki Festiwal Muzyczny Italo Disco. Uczestnicy ze wszystkich ośrodków prezentujących swoje talenty wykazali się niezwykłą kreatywnością i pomysłowością na scenie. Zabawa taneczna w rytmie disco z zespołem Farrell Band była bardzo ekscytująca. Wszyscy bawili się doskonale. Po swoich występach trzymaliśmy wyróżnienie za stroje i wróciliśmy bardzo zadowoleni. Dziękujemy i czekamy na okazję do kolejnego spotkania. Wrzesień. Siódmy integracyjny turniej tenisa stołowego w Krynicy Zdroju. 18 września udaliśmy się na zaproszenie Środowiskowego Domu Samopomocy w Krynicy Zdroju na siódmy integracyjny turniej tenisa stołowego osób niepełnosprawnych o Puchar Burmistrza Krynicy Zdroju. Z pozostałymi zawodnikami zmierzyli się Rafał, Sławek, Mirek, Andrzej i Marcin. Po wielu pełnych emocji meczach, które zapewniły wszystkim dobrą zabawę, Rafał wywalczył drugie miejsce w turnieju.
Bardzo dziękujemy za zaproszenia i do zobaczenia następnym razem. Październik. Spotkanie integracyjne w Klęczanach. W dniu 10 października udaliśmy się na spotkanie integracyjne organizowane przez Dom Pomocy Społecznej w Klęczanach. Obejrzeliśmy znakomite przedstawienie pod tytułem Lokomotywa dziejów, braliśmy udział w konkursach i świetnej zabawie, za co bardzo dziękujemy organizatorom. Wycieczka do teatru w Tarnowie. 18 października wybraliśmy się do Teatru imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie na spektakl pod tytułem Śluby Panieńskie. Wizyta w teatrze pozwoliła nam na chwilę oderwać się od codziennych spraw. Spektakl dostarczył nam nie tylko rozrywki, ale także pobudził wyobraźnię i skłonił do refleksji. Pozostanie w naszej pamięci przez długi czas. Organizacja wyjazdu była możliwa dzięki środkom pozyskanym przez Stowarzyszenie Sposób na Życie od burmistrza miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna. Wyjazd na cmentarz w Muszynie. 22 października z okazji zbliżających się dni Wszystkich Świętych i Święta Zmarłych udaliśmy się na pobliski cmentarz, aby zgodnie z wielowiekową tradycją odwiedzić groby zmarłych, złożyć na nich własnoręcznie wykonane stroiki, zapalić znicze oraz skupić się na modlitwie i wspominaniu tych, których nie ma już z nami na tym świecie. 17. turniej Bocci w Nowym Sączu. W dniu 30 października udaliśmy się na 17. turniej Bocci organizowany dla osób z niepełnosprawnościami przez Stowarzyszenie Vitus oraz Warsztaty Terapii Zajęciowej MADA. 250 zawodników zmagało się w trzech kategoriach: indywidualnej na wózkach, drużynowej na wózkach oraz drużynowej dla zawodników stojących. Chociaż w tym roku nie udało nam się wywalczyć żadnego miejsca, to wróciliśmy z nowymi doświadczeniami. Listopad. Drugi wewnętrzny turniej Bocci na terenie ośrodka. W dniu 13 listopada odbyła się druga edycja wewnętrznego turnieju Bocci na terenie Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie. W turnieju wzięło udział 18 zawodników. Do finału dotarły trzy drużyny. Pomiędzy nimi rozegrały się mecze o pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Pierwsze miejsce zdobyła drużyna w składzie Adam, Felix i Elżbieta. Drugie miejsce Andrzej, Magdalena i Janina. Trzecie miejsce Mirosław, Dominika i Monika. Wszystkim zwycięzcom serdecznie gratulujemy. Wyjazd do kina w Krynicy Zdroju. W dniu 19 listopada udaliśmy się do kina w Krynicy Zdroju na seans filmu pod tytułem Listy do M, Pożegnania i powroty. Znakomity polski film wprowadził nas w nastrój zbliżającego się okresu świątecznego. Zawsze z przyjemnością odwiedzamy kino, które dostarcza nam niezapomnianych przeżyć. Zabawa Andrzejkowa na terenie ośrodka.
26 listopada na terenie naszego ośrodka odbył się wspaniały bal andrzejkowy. Czekaliśmy na ten dzień z niecierpliwością, szykując dekoracje i przebrania. Andrzej to wprawdzie patron panien na wydaniu, ale i panowie chętnie wzięli udział w zabawie. Odwiedziła nas też pani z krainy Fiku Myku Smyku, która oprócz tańca i doskonałej zabawy obdarzyła wszystkich wróżbami na przyszłość. Był to niezwykle aktywny czas. Wszyscy w przebraniach bawili się znakomicie. Grudzień. Odwiedziny Mikołaja w ośrodku. W dniu 5 grudnia zaskoczył nas przed czasem szczególny gość, na którego czekamy cały rok. Radość zapanowała ogromna, a dźwięk dzwoneczków sprawił, że emocje sięgnęły zenitu. Święty Mikołaj spędził z nami sporo czasu, rozmawiając z każdym z osobna, pytając o zdrowie i poruszając ważne dla nas tematy. Dla każdego znalazł też dobre, pełne pokrzepienia słowo. Nie zabrakło oczywiście wspaniałych upominków, już czekamy z utęsknieniem na kolejną wizytę. Warsztaty w zespole szkolno-przedszkolnym w Muszynie. 12 grudnia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia udaliśmy się do zespołu szkolno-przedszkolnego w Muszynie na warsztaty świąteczne. Były występy, poczęstunek i miło spędzony czas. Czuć już dookoła klimat zbliżających się świąt. Oprócz udziału w zaprezentowanych wcześniej wydarzeniach, w ciągu roku uczestnicy mają do swojej dyspozycji działające na terenie Powiatowego Ośrodka Wsparcia pracownie muzykoterapii, fizjoterapii, komputerową, kulinarną oraz arteterapii. Działalność ośrodka nie kończy się jednak na aktywności w obrębie poszczególnych pracowni. Uczestnicy mają również możliwość skorzystania z porad specjalistów. Uczestniczą w spotkaniach motywacyjnych, zajęciach grupowych oraz indywidualnej terapii. Wolny czas spędzają wspólnie na grach i zabawach. Każdy z uczestników uczy się w ramach treningów umiejętności wykonywać najprostsze czynności niezbędne w życiu codziennym. Wykonuje podstawowe prace porządkowe i stara się utrzymywać swoje otoczenie w czystości. Osoby mniej sprawne uczestniczą w treningach higienicznych, samoobsługi i zaradności życiowej. Tak w ogromnym skrócie wygląda życie w naszym ośrodku. Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy na co dzień okazują nam wsparcie i otwierają swoje serca na potrzeby innych. Mamy nadzieję spotkać się tutaj ponownie ze wszystkimi, także w przyszłym roku. Dziękujemy za uwagę.